Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner i to witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jesteśmy w naszym domku. Kompletnie jeszcze się nic nie zmieniło, ale spokojnie, spokojnie, drodzy widzowie. Na pewno się to pozmienia, tym bardziej, że nie wiem, gdzie jest Kicek. Kicek gdzieś sobie poszedł, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Więc słuchajcie, w takim razie będziemy musieli dzisiaj ogarnąć coś ważnego, słuchajcie, ponieważ no nie przeżyjemy tutaj zbyt długo głodując, słuchajcie, dlatego musimy zadbać o pożywienie. Dlatego, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zaczniemy coś, jakieś farmy robić, słuchajcie. Dlatego dzisiaj jest dziadek, widziałem, że on tam gdzieś chodzi, ale to na spokojnie, wiecie co? Ja sobie tutaj przygotuję parę rzeczy, ale może najpierw pójdziemy do tego dziadka, bo słuchajcie, ja w ogóle bez zbrojki chodzę, a byliśmy ostatnio na wyprawie. Tego mega, mega mocno oberwałem, słuchajcie, chciałem te creepery ogarnąć. W ogóle dziadek coś kombinuje, może się dzisiaj coś dowiemy, co on tu zorganizował. Pisaliście mi coś w komentarzach, coś tam, jakiś TNT z tym alchemikiem całym, co oni mają tą spinę. Ale spokojnie, to coś ogarniemy jeszcze na poczekanku. Ale wiecie co, musimy rozwinąć te farmy, słuchajcie. Dlatego ja idę dzisiaj do dziadka, poproszę go o pomoc, żeby mi pomógł, a wy możecie zostawić łapkę w górę i pamiętajcie o wbiciu na kanał dziadka, słuchajcie, bo tam wbijamy 10 tysięcy subów, więc całkiem niebawem, moi drodzy, wbijajcie, oczywiście będzie gites. I co? I co? W takim razie ja dzisiaj lecę do dziadka o pomoc. W ogóle bardzo polubiliście tego dziadka, normalnie dziadek jest tutaj koks normalnie według was, ale spoko, dobra, bardzo spoko. Ale jak widzieliście, coś on tu kombinuje, okej, on tam chodzi. Dobra, podejdziemy do niego, musimy zorganizować, słuchajcie, ogarnięcie tej farmy. Cześć dziadek, siemano, cześć dziadzio.
O! Cześć Matruner, co tam?
Wiesz co, ja teraz powiem ci szczerze, strasznie głoduję tutaj w twojej wiosce. Słabe masz farmę.
No ja ci powiem. Ej, ty jesteś słaby. Moje farmy są super, tylko ty po prostu jesz bardzo dużo. Ale nie no, szczerze ci powiem, że ostatnio mi się schudło trochę. Widać pewnie, nie? Brzusiek tutaj już mi...
No, patrz dziadek, jaki chudzinka takie, kurczę, musimy zadbać o ciebie dziadek, bo ty jesteś leciwy człowiek i musisz, wiesz, się dobrze odżywiać.
No. Ja leciwy? Ja jestem jeszcze młody, młoda krew, młode kości.
No.
W ogóle to ci powiem, Matruner, że tak sobie myślałem faktycznie, żeby porobić sobie jakieś farmy.
No, co ty gadasz, ty? A ja wpadłem na to ten sam pomysł dzisiaj, więc słuchaj.
No naprawdę. Czemu mi kradniesz pomysły?
<laughs> Dziadek, dzisiaj zrobimy tutaj, w tym miejscu, taką ogromną farmę, żeby było można zrobić tutaj naprawdę dużo rzeczy, wiesz co, na przykład zjeść.
Co? A ja chcę krówki mu.
Ale to nie takie farmy, musimy coś zrobić, pszenicy czy coś, może?
A, dobra, wiesz co? Ja pozbieram może drewna na płoty, a ty będziesz Pójdziesz sobie do mojej farmy, weźmiesz sobie kości, jak masz jakieś, i będziesz nasiona próbował zebrać, dobra?
Dobra, dobra, słuchaj, więc wiesz co?
No to super.
Tutaj w ogóle musimy wyrównać ten teren trochę, wiesz? Musimy wyrównać ten teren, coś takiego.
Dobra. To ty idź pozbierać, ja się zajmę drewnem i wyrównamy razem, dobra?
Dobra, dobra, także patrz, o, to będzie mniej więcej wyglądać tak, że tutaj musimy to zrobić, o tak.
No i super. No.
Więc patrz, to będzie tak wyglądało. Dobra, muszę pochodnie ściągnąć, bo mi kurczę.
A masz szklankę do wody?
Szklankę do wody?
No bo bez wody to ci nie urośnie.
No coś ty. O Jezu, dziadek, dobra, ja to wszystko ogarnę, spokojnie. Ja idę, muszę ogarnąć trochę dirta, słuchajcie, muszę ogarnąć trochę dirciora.
Dobra, pa pa.
Może dziadek coś ma tutaj u siebie w domku. Co on tu zbudował? Jakąś kopalnię? O jest, dobra, ma sporo dirta, więc spoczko. To wyrównamy fajnie, dosyć szybko. Czekajcie, czy on miał motykę? On miał motykę, on mówi, że to jest siekiera, więc widzicie, jaki to jest troszkę taki dziadek nubek, nie? No dobra, spokojnie, spokojnie, damy radę. Motyka, motyki nie mam, ale mam łuk, słuchajcie, łuk może mi się przydać, żeby dzisiaj dziadka trochę potrolować. Słuchajcie, okej, mam tutaj kości, tylko czekaj, czy ja miałem wziąć kości od niego jeszcze? Kości, kości, dziadka, kości, kości. Mączkę kostną ma trochę. I tutaj, okej, ile strzał ma, ty, to ja pożyczę od niego, nie? Wezmę sobie jeden łuk i słuchajcie, patrzcie, nie wiem, czy widzieliście, że można zrobić coś takiego i dwa zniszczone łuki i jeden jest trochę bardziej naprawiony, taki bardziej zadbany, okej. Dobrze, mam dużo fajnych rzeczy, dlatego... Dziadek, jestem.
Co? Gdzie jesteś?
Jestem. Ja już tutaj równam teren. Proszę bardzo, będziemy robić dzisiaj farmy.
Dobra.
Będzie spoko.
A ja mam prawie, prawie drewno na płot.
O, pięknie, patrzcie, dziadek, ile... No nie, pogoda się popsuła.
Ram pam pam.
Kurczę, pogoda się popsuła.
No kurde. Aniołki płaczą.
<laughs> Dobrze, bardzo dobrze.
Jak to było?
Może i tak.
Aniołki płaczą albo sikają.
Ja nie mogę, dziadek, jakie ty masz teksty.
No ale pomyśl sobie, kto jest w chmurach.
Aniołki płaczą albo sikają, nie.
No, a może ja mam pomysł.
No aniołki.
Widzowie, jak myślicie, skąd jest deszcz? Czy aniołki płaczą, czy sikają? No, powiedzcie mi.
No nie, dziadek, takie rzeczy ludzi mi pytasz. Ty to jesteś, no.
A, przepraszam.
Co za gość. <laughs> Ej, patrzcie, dobra, tutaj będzie dojście do farmy, dziadek, może być?
Matruner, mogę wyznaczyć tym klocem, w sensie, że wiesz, granicę tego w tej farmy?
Co?
W sensie, że patrz.
Ja no nie mogę, jaka pogoda, ty, a wiesz co? Chodź pójdziemy spać.
No.
Czy damy radę spać teraz?
Weź się połóż, czekaj.
Dobra, idę, biegnę, biegnę.
Patrz, normalnie jak jest deszcz albo burza, to możesz spać. I wtedy on minie pogoda po prostu, wiesz, będzie lepsza pogoda. Dziadek, połóż się spać. Ten, wbijaj do wyra. O Jezu, on już zasnął. Okej, dobra, jest. Patrzcie, i pogoda się normalnie polepszy już teraz. Gites. I nowy dzień nastał, spoko. Dobra, dziadzio, dawaj, lecimy budować dalej naszą farmę. Zrobimy ją kozacką taką. Tutaj będzie faremka. Co dalej, co dalej? Może jeszcze większą ją zrobić? Ty, no nie wiem. Dobra, dziadek tam... Słuchajcie, on się gdzieś tam przyciąga.
Jestem.
Okej, idzie. Dziadek, siema.
Jestem.
Jak tam się spało, dobrze?
Ja ci powiem, że no, mogło być zawsze lepiej, nie?
No to spoko. No to spoko, że mogło zawsze być lepiej. Chociaż widzę, że się wyspałeś, bo masz oczy takie wyspane. Spoko, ale patrz.
Tak.
Ja tutaj muszę wyrównać więcej terenu, stary. Oj, przepraszam, że tak do ciebie mówię.
Nie no, jestem przyzwyczajony.
<laughs> Jesteś młody. Jesteś młody, sorry.
No.
To teraz tak. Wiesz co? Może już zawijajmy ją w tą stronę. Nie, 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 czekaj.
Jak w tą?
Dziadek, ale ty to nierówno robisz. Czekaj. Patrz, tu jest tak. I tu zbudujmy już tu, nie?
No.
O, coś takiego.
A.
I teraz tu w lewo.
Dobra.
Jeszcze jeden, o.
Cyk.
I jeszcze jeden taki klocek w lewo. Trochę szerszą, no.
Tu.
Czekaj, ile tu masz odległości?
No i superancko.
3, 3, 3, 3. Co to było? Patrzcie, tu był blok zniszczony. Nie wiem, coś się zepsuło. Ostro. Dobra, ale już...
Może być takiej wielkości?
No jest elegancka, dziadek. Jest elegancka farma.
No ja wiem.
Patrz.
Matruner, widziałeś gdzieś ten taki stół, gdzie się kraftuje?
No, tutaj widziałem.
O, super.
Patrz, patrz, chodź, chodź dziadek, pokażę ci, gdzie jest.
Tu.
O, nawet dwa masz.
A, no faktycznie, dzięki.
<laughs> Dobra, ej, to ja robię... Nie wierzę. Czy wy to widzicie, jak ja zrobiłem motykę? Dziadek. Ja jestem noob.
To ja mam motykę, proszę. Ha!
Nie, czekaj, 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 patrz. Widzowie, czy wy widzicie, jak ja zrobiłem motykę? Dziadek, ty sobie nawet nie wyobrażasz, co ja zrobiłem w tym momencie.
A tam matruner, ja ci powiem, że Minecraft to jest bardzo trudna gra, także mogę ci to wybaczyć.
Aha, ty dróżkę tutaj robisz.
Tak, to będzie dróżka, no.
Czekaj, a... Czekaj, bo tu możemy wodę wylać w tym. A, dobra, spoko. Ej, zrobimy magiczne źródełko, patrz. Ja zrobię tutaj. Proszę bardzo, będzie coś takiego.
A matruner, a ja mam pomysł.
Pokazać ci, jak się robi magiczne źródełko?
Pod tą dróżką będzie woda.
Jaki? Dokładnie o to chodziło, tylko muszę wodę znaleźć. Okej, mam jedną.
To ja zrobię płot.
I biegnę. Robimy magiczne źródełko, a pod tą dróżką będzie właśnie piękna woda. Cyk. Proszę bardzo, dziadek. Proszę bardzo. Jak elegancko. Cyk.
No i raz, dwa, trzy. O, dobrze, piękny płot.
Pyk. Mamy to. Mamy to, dziadek. Proszę bardzo.
Ty, a woda dalej tutaj jest?
Gdzie?
Jest! O, sztosik, pięknie, patrz, ta woda jest pod spodem.
A czy teraz będzie nawodniona?
Tak, patrz, będzie nawodnione wszystko.
Jest!
Zobaczysz.
Działa!
Patrz, działa dziadek, widzisz?
Ale super!
Tylko czekaj, na jaką odległość to trzeba zrobić? Ja sam do końca nie pamiętam.
Na 5 kratek!
Na 5?
Ja, tak, bo ja farmę, bo ja jestem farmerem.
Skąd ty takie rzeczy wiesz? Co ty w Minecrafta grasz?
Ja jestem farmerem, dynki sadzę, no to wiem, jak się tutaj wiesz.
No już mi jedną dyńkę zasadziłeś, ty.
No, a chcesz jeszcze jedną?
<laughs> A nie. Ty, i zobacz.
No, a matatuner, a ja bym powiększył tą dróżkę o jedno, na jedną stronę, tak wiesz. Cyk! I cyk!
Aha, tak chcesz zrobić?
Co ty na to?
Dobra, dobra, czekaj, wiesz co, może pod tymi kłodami zrobimy coś takiego, patrz. Cyk. A może nie, dziadek, zostaw, zostaw, na tym, na jedną, dziadek.
O! Jak to?
O kurczę. Zostaw, dobrze było, dobrze było, no.
Mówisz? To przepraszam, już naprawiam.
To, tylko czekaj, tylko wezmę jeszcze więcej wody tutaj wleję pod...
To wlej!
Okej. O, na przykład tutaj niech będzie. I musimy jeszcze postawić klocek wody tutaj. O, tak, tu. I teraz już będzie git. Już według mnie naprawdę będzie to wszystko ładnie nawadniane.
No i superancko! Ale ty jesteś dobrym farmerem.
Ale jeszcze tu. No dziadek, kurczę, wiesz ile ja farm już zrobiłem w Minecrafcie? Co nawet nie zdajesz sprawy.
No i tak więcej ja zrobiłem.
No może trochę tak, ale spokojnie, spokojnie dziadek, się tutaj nie przechwalaj, bo ty jesteś chwali pięta.
No, a ty jesteś chwali łydka i co?
Okej. <laughs> Skąd ty bierzesz te teksty, dziadek, normalnie? Nie wiem, ty.
Dynki.
Z dyńki. <laughs> Dobrze, dziadek bierze pomysły z dyńki. Słyszeliście to? Ty.
O, patrz, idealnie, idealnie, idealnie. Do jednego idealnie, jestem najlepszym dziadkiem w ogóle. Widzowie, nie wiem, ja nie wiem.
Ej, pamiętajcie, żeby wbić na kanał do dziadka, macie link w opisie, bo dziadek ostatnio został youtuberem i już naprawdę dużo fajnie ci kanał się rośnie.
Tak! Jestem... Widzowie! Widzowie! Zaraz to ja będę największym youtuberem w Polsce, także zostawcie suba i łapkę w górę i Matatetunowi też możecie, no.
Dobra, widzicie, jakie dziadek reklamy tutaj strzela? Nieźle, nieźle. Wiesz co, dziadek, ja biegnę...
Ja normalnie robię jeszcze lepsze reklamy niż Polsat normalnie.
<laughs> Dobrze, ty, ja muszę nasiona ogarnąć. Więcej nasion potrzebujemy.
No.
Wiesz co? O, jest tu jedno. A jedno tylko. Kurczę. Creeper! Dobra.
Gdzie?
Bang. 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 Dobra, leży, leży.
Matatuner potrzebuje od ciebie żelazko.
Żelazko?
Wiesz po co?
Po co? Po co?
Zrobię latarnię.
<gasps> O, to jest dobry pomysł, to ładnie wygląda latarnia. Spoko, ty, dziadek, to możesz to zrobić.
No, piękna jest.
Wiesz co, ja tylko podejdę tutaj.
A mogę wziąć żelazko z swojej skrzyni?
A tam ja mam żelazo?
53 żelazka.
Wow, to kicek tyle nakopał. Gdzie on jest?
No.
Ty widziałeś go może gdzieś?
Kicek to jest, powiem ci tak, Kicek to pewnie poszedł jakąś fajną samiczkę wyrwać.
Panią Kickową.
Panią Kickową, no dokładnie.
Może i tak, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pytałem, może coś się dowiemy więcej na ten temat, ale spokojnie. Ty, patrz, mam kości, ja tutaj zrobię, żeby trochę już było posadzone, więc szybko, szybko sadzimy, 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 sadzimy. Okej, pyk, cyk, cyk. W ogóle nie mamy marchewek, ziemniaków, dziadek. Jest trochę Lipton.
Ale będziemy mieć, spokojna głowa. Dobra, oświetlam tu i tu. Oświetlam tu.
Będziemy musieli iść chyba na jakąś wyprawę, bo kompletnie jest słabo. Tutaj w tej twojej wiosce jest taka bida.
No.
Przestań, szkoda gadać.
Bida z nędzą to jest w twojej chałupie. Proszę mi nie obrażać mojej pięknej wioski.
O nie, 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 ty przed chwilą kiedyś mówiłeś, że ci się podoba mój domek, ty.
No już zmieniłem zdanie, bo my ciągle tego byś wyzywał.
Ziomo. A ja ciebie nie wyzywam, tylko mówię, że bidę masz tutaj.
A ja też jestem smutny, ja też mam uczucia, a to co, będziesz mówił, że jakąś nędzę tu mam? Jest taka nędza.
Ej, napiszcie w komentarzach, że dziadek ma tutaj nędzę w tej wiosce.
Nie piszcie mi to, o!
Możecie napisać spokojnie, on nic wam nie zrobi.
Dobra, napiszcie, Matruner ma nędzę, jeśli jesteście Team Mata to tuner, albo dziadek ma nędzę, a nie, odwrotnie. Napiszcie, Matatuner ma nędzę, jeśli mnie lubicie, o!
Nie, napiszcie, że dziadek ma nędzę w domu.
Tak. Nie, Matatuner ma nędzę.
I... Ty, a co ty tam zrobiłeś za takie ten podziemia gdzieś pod domkiem?
Gdzie? To jest piwnica wnuczków. Ostatnio u mnie, tak, ostatnio u mnie na filmie powiedziałem, że jak będą moi wnuczkowie aktywni, będą dawać łapy w górę i subskrybery, no to będę ich zapisywał na tabliczkach.
Co? Wow, no to nieźle, nieźle. Ostro, dziadek, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Także wam powiem, widzowie,
Dobrze, że dbasz o widzów, to jest najważniejsze.
widzowie to skarb największy, nawet widzowie są lepsi niż nawet dynie.
Wow, to grubo.
No.
Grubo dziadek was tutaj szanuje, spoko. Co dziadek, patrz, farma już jest powiedzmy gotowa, mniej więcej.
Ale jestem z niej dumny, taką piękną farmę zrobiłem.
No, chyba ja.
No chyba ja zrobię tutaj nawet drogę do tej farmy naszej.
<laughs>
Hyc.
O, spoko, spoko to wygląda.
No i mamy, super. Kicek przyjdzie, to mu normalnie, ta.
Pięknie. Kopara opadnie.
No, ogonek mu opadnie.
Ty, ale weź tutaj szerszą trochę zrób z tej strony. O.
A co, nie mieścisz się?
<laughs> To ty, żebyś się zmieścił.
Przed chwilą mówiłem, że jedzenia nie ma, a się mieszczę wszędzie.
O dobra, to teraz możesz tutaj jeszcze zrobić to.
Normalnie, patrz, spodnie rozmiar XS normalnie, co?
To rozwalić. Tu, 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 tu.
O.
<laughs> XS, to jest mega małe, ty, dziadek.
No. Ale się mieszczę, bo jestem bardzo fajny, o, nie działa.
Dobra, ej dziadek, mamy farmę zrobioną, musimy ją tylko poczekać, żeby ono sobie to wszystko urosło.
Wiesz, co by się przydało?
O, ładnie rośnie. Co?
Dałyby się marchewki i ziemniory.
Ale to może kiedyś jeszcze pójdziemy na jakąś wyprawę. Słuchajcie, chcielibyście zobaczyć, jak wygląda nasza wyprawa właśnie z dziadkiem, który tutaj będzie mi gadał i gadał. Słuchajcie, chcecie zobaczyć, to dajcie znać w komentarzach. A ja w tym momencie, słuchajcie, kończę odcineczek, ponieważ już naprawdę dosyć sporo nam długo trwa. No. Jezu, co ty masz z tymi jagodami? Ja to rozwalam, bo to później porośnie i będzie tylko te krzaki.
No! Nie! No nie, no matruner, no.
Rozwaliłem już, dziadek. Rozwaliłem już. Więc wiesz co?
Ja ci zaraz rozwalę chałupę, no.
My czekamy na plony, a wy, moi drodzy, wbijajcie na kanał do dziadka. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem.
Tak, tak!
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój główny kanał. Myślę, że robicie to, więc moi drodzy, subskrybujcie kanałek. O, stoimy sobie razem z dziadkiem, patrzymy w kamerkę. O, pięknie, dziadek.
Hej!
Pomachaj, pomachaj, dziadek, o.
Tak. Cześć, widzowie!
Także, moi drodzy, dzięki za subskrypcję, każde zostawione u dziadka na moim kanale. I pamiętajcie, żeby oczywiście wbić do naszego sklepu matrunertetris.com. A panowie gdzie się tu pchają na daszek? Alo, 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 co wy tu macie w ogóle?
Halo?
Jo, pogromca nieumarłych 2. Ty, one fajne mają oferty. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!